Kasiu, prowadzisz agencję aktorską Dream Team.
Tak.
Ponoć już od najmłodszych lat przejawiałaś zdolności organizatorskie.
No, to ciekawe. Tak, no rzeczywiście organizatorskie może teraz tak. Wcześniej to było... Ja chciałam wszystkim zarządzać, może tak to lepiej ująć.
Mhm.
Rzeczywiście miałam tak, że musiałam mieć wszystko zaplanowane. Jak coś szło nie po jej myśli, po mojej myśli, byłam bardzo niezadowolona i jakby też ym, byłam najbardziej zorganizowaną też osobą w domu, yy, poza moją mamą, mimo swoich yy, młodzieńczych lat, bo mam też dwóch braci. No i to, to jednak zawsze ja przejawiałam te skłonności tak, że to ja byłam najbardziej zorganizowana, lubiłam planować, lubiłam zarządzać. To ta agencja to wyszedł, to wyszło przypadkowo tak naprawdę i w zasadzie dzięki mojej przyjaciółce Eli, z którą tę agencję prowadzimy, bo gdybym jej nie poznała, pewnie nie odważyłabym się otworzyć tej agencji.
No właśnie, ten poja- pomysł pojawił się w trakcie Twojej drogi, Twojej przygody.
Tak, bo
Na początku czym chciałaś się zajmować?
najpierw studia obrałam sobie takie zupełnie niezwiązane z zawodem, bo psychologię, pedagogikę resocjalizacyjną studiowałam.
Mhm.
Ale po tym, jak miałam praktyki w więzieniu i w poprawczaku dla kobiet, to się okazało, że jednak ja chyba na pewno nie chcę tego robić <laughs> i że pieniędzy z tego żadnych nie będzie. Musiałam coś pokombinować. Przez rok szukałam pracy po studiach i no, pomyślałam sobie, że skoro mamy jakieś kontakty w środowisku właśnie agencyjnym, teatralnym przez rodziców, to że może oni gdzieś usłyszą, że ktoś szuka kogoś do pracy, do pomocy.
Mhm.
I tak się znalazłam w agencji dużej yy, na Chełmskiej i tam pracowałam, nie wiem ile lat, żeby nie skłamać, ale dużo. Nie wiem, z osiem, z siedem lat.
Mhm. Czym się zajmowałaś?
Pracowałam, byłam agentką aktorską, tylko to jest duża bardzo agencja, oni zresztą nadal funkcjonują bardzo dobrze i tam się nauczyłam wszystkiego, poznałam wszystkich ludzi, panie i panów od castingów, producentów, zobaczyłam w ogóle, jak to wygląda, to od, od kuchni, jakby od zaplecza ca, cała ta sytuacja powstawania filmów, seriali i reklam.
Okej. Mhm.
I tam też potem przyszła Ela do pracy. No i jak przyszła Ela, to najpierw ja odeszłam, bo dostałam propozycję pracy w Teatrze Polskim.
Mhm.
Ona po paru latach odeszła i stwierdziłyśmy, że skoro już jesteśmy e, wolne, e, w, to może zrobimy coś wspólnie po prostu, skoro mamy już takie doświadczenie. No i to się udało.
I prowadzisz tę agencję cały czas, masz ciekawych aktorów u siebie, między innymi swojego tatę Mirosława Zbrojewicza.
Tak, tak. Między innymi mojego tatę. Tato był pierwszą osobą, która zdecydowała się mi zaufać. Trochę nie miał wyjścia, bo jakby to była rzecz naturalna, ale to był trudny proces, dlatego że tata był przez trzydzieści lat prawie w agencji Gudejko. Zresztą z Jerzym Gudejko razem studiowali. To była rzecz naturalna, że on jest u niego już tyle lat i nawet nie myślał o tym, żeby kiedyś odejść.
Mhm.
Przyjaźnią się, więc to było trudne, ale z tamtej strony nie było żadnego jakby oporu, oni to zrozumieli oczywiście. I, i z ojcem pracuje mi się dobrze, aczkolwiek yy, bardzo dobrze, ale też chyba najtrudniej ze wszystkich. Jeszcze z moim mężem pracuję, więc to są takie dwie osoby, z którymi ciężko mi jest, bo przez jakąś taką więź też rodzinną i to, że ja bym chciała jak najlepiej, no to czasami zdarzają się sytuacje trudne. Zwłaszcza, że mój tata jest y, dużo mniej zorganizowany niż ja i często y, dochodzi do różnych nieporozumień, więc ja muszę pilnować ogólnie wszystkiego, jeżeli chodzi o jego kalendarz, sprawy zawodowe. A i tak zdarza się, że zapomni mi o czymś powiedzieć na przykład i potem się okazuje, że musi być w dwóch miejscach jednocześnie, ale robimy to, także to nadal działa i jeszcze, y, jeszcze się go z agencji nie pozbyłam, więc chyba jest dobrze. No.
Ty byłaś taką typową córeczką tatusia? Jak wyglądała wasza relacja?
Chyba tak. Chyba tak. Teraz jak myślę z perspektywy lat na, na to nasze dzieciństwo, no u nas w domu zawsze było dużo ludzi, rodziców było mało, dlatego że oni cały czas pracowali.
Mhm.
Ale rzeczywiście ten tata był zawsze taki, ja, wydaje mi się, że ja byłam jego oczkiem w głowie, dał mi to odczuwać zawsze bardzo. I zresztą teraz, od wielu lat już, bo mamy taką bardzo fajną, przyjacielską relację. Z mamą też, tylko że jakby z mamą to dla mnie było takie naturalne, bo kobieta z kobietą zawsze gdzieś tam to, to porozumienie jest i, um, i ja też zawsze mamę wspieram we wszystkim, ale z ojcem mam takie, no pewnie też nas bardziej jeszcze zbliżyły te zawodowe relacje, to nam też pomogło, ale chyba od zawsze tak myślę, że, że to ja, że ten syndrom córeczki tatusia jest rzeczywiście. I fajne to jest.
Macie bardzo dobre relacje prywatne. Pracujecie też zawodowo, jak już tutaj wspomniałyśmy.
Tak.
Mówisz, że czasami twój tato zapomni ci czegoś powiedzieć, z czego wynikają pewne problemy, ale czy faktycznie miałaś taki moment, że dochodziłaś do wniosku w latach tej współpracy, że to nie jest dobry pomysł?
Mhm.
Że może lepiej, gdyby tato znalazł inną agencję?
Nigdy. Nigdy tak nie pomyślałam. Yy, dlatego też, że jakby praca, którą włożyłam w to, żeby troszeczkę jakby Zmienić jego wizerunek, trochę odkleić go od pewnych rzeczy, no bo cały czas jest gruchą, to jest oczywiste, jest cały czas gruchą, nawet teraz, kiedy już wygląda y, naprawdę zupełnie inaczej.
Od gruchy? Mhm. Mhm.
Y, I to nadal z tego ludzie go najbardziej kojarzą. A bardzo chciałam, żeby trochę poszedł dalej od tego, żeby już zrobił ileś fajnych ról, które oczywiście ten Grucha będzie, ale troszeczkę mm, przysłoni, jakby to było już dwadzieścia jeden lat temu chyba, więc no bez przesady.
Mhm.
Ja rozumiem, że to jest kultowy film i wszyscy go znają, ale potem wydarzyło się wiele fajnych rzeczy. I rzeczywiście odkąd mamy agencję i Mirek z nami jest i pracuje, to ta jego kariera bardzo poszła do przodu. I on też zresztą mówi, że on nigdy nie był tak zaopiekowany, nie miał tyle pracy. No w zeszłym roku było aż tego za dużo. Z niektórych rzeczy musimy teraz zrezygnować, bo po prostu fizycznie nie, nie, wy, nie wyrabiamy się.
Mhm.
Ale myślę, że nigdy nie przyszło, no na, jestem pewna, nie przyszło mi do głowy, żeby rezygnować z pracy z nim. Mam nadzieję, że jemu też nie.
Twój...
<laughs>
<laughs> Nie da się nie zauważyć, że mówisz e, o swoim tacie, Mirek, po imieniu.
A tak, to mi się, nawet jak tu jechałam, zastanawiałam się nad tym. Często, bo jak z nim rozmawiam, to mówię tato. W ogóle nie, nie mówię do niego nigdy po imieniu.
Mhm.
Ale przez to, że jakby w pracy, jak rozmawiam z kimś, to nie mówię mój tata, tylko mówię Mirek albo Mirosław.
Mhm.
To tak właśnie w takich rozmowach wychodzi, że odkąd pracujemy razem, zaczęłam o nim opowiadać po imieniu.
Twój tato em, jest bardzo mm, znanym, em, bardzo zasłużonym aktorem teatralnym. Ta kariera medialna przyszła trochę później.
Tak. Mhm.
Em, kiedy tak naprawdę poczułaś tę rozpoznawalność swojego taty?
Dokładnie pamiętam ten moment, dlatego że to oczywiście było pokłosie też Chłopaki nie płaczą, to potem już to się zaczęło, ale jakby...
To już byłaś po szkole wtedy podstawowej, prawda?
Tak, tak. I też yy, tak było, że u nas w domu się nie przelewało nigdy.
Mhm.
Moi rodzice pracowali tylko w teatrze, wtedy się zarabiało beznadziejne pieniądze w teatrze, zresztą teraz też to nie są pieniądze, z których można przeżyć, jak się ma dużą rodzinę.
Mhm. Tak.
I ja pamiętam, że myśmy się ciągle przeprowadzali, ciągle wynajmowaliśmy jakieś mieszkania, babcie się nami opiekowały, zawsze nam brakowało pieniędzy. I przyszedł taki moment, że mój ojciec zagrał to Chłopaki nie płaczą, zarobił tam też naprawdę, jak nawet na tamte czasy, słabe pieniądze, ale dla nas to był duży zastrzyk gotówki.
Mhm. Mhm.
A tuż potem pojechał, nie pamiętam już gdzie, czy to była Szwecja, w każdym razie z Robiem Williamsem zagrał w filmie. I na tym filmie za granicą zarobił tyle pieniędzy, że kupił mi markowe dżinsy.
Mhm.
I to było dla mnie coś, co ja pomyślałam sobie, wow, no to teraz to już on jest wielkim aktorem naprawdę i będzie zarabiał tyle pieniędzy i będzie rozpoznawalny.
Co potem oczywiście w ogóle się nie przełożyło na to. Dalej pracował w teatrze i dalej ledwo wiązaliśmy koniec z końcem.
Mhm.
Dopiero rzeczywiście od, nie wiem, dziesięciu czy piętnastu lat jest tak, że mamy taki spokój.
Mhm.
My też jesteśmy wszyscy dorośli już, więc nie mają dzieci na utrzymaniu.
Już inaczej.
Tak, to jest też inaczej.
Mhm.
Ale rzeczywiście ta sytuacja teraz jest stała i stabilna.
Masz dwóch braci.
Tak.
E, czy oni również są związani z tą branżą, e, aktorską, artystyczną?
No właśnie Mateusz, mój starszy brat, tak.
Mhm.
I Mateusz skończył filozofię, ale pracuje, najpierw pracował jako kierownik produkcji w Teatrze Dramatycznym, też bardzo długi czas, a potem przeniósł się do Teatru Polskiego i tutaj jest inspicjentem, pracuje dwa lata już tam, jest bardzo zadowolony.
Mhm. Mhm.
Ja zresztą pracowałam też w tym teatrze, więc wiem dokładnie, z czym to się je. I, i to jest trudna w ogóle praca bardzo. A on się sprawdza znakomicie, więc tak, jest od początku związany z tym środowiskiem. A Misiek, Michał, mój młodszy brat, zupełnie nie. On jest instruktorem i Krav Magi, i instruktorem fitness, i sportowcem. Jakby ma zupełnie inne zainteresowania.
Mhm.
No.
A ty nigdy nie chciałeś stanąć po tej drugiej stronie kamery?
Chciałam i nawet miałam przez moment taki pomysł, żeby pójść do szkoły teatralnej, bo jako dziecko występowałam i w teatrze, i w jakichś tam filmach, serialach, w jakichś programach rozrywkowych dla dzieci.
Mhm.
Ale potem jakoś, jak zaczynałam troszeczkę bardziej świadomie y, myśleć i jakby pomyślałam sobie, że to chyba jednak nie jest to. Jak patrzyłam na to, jak ciężko pracują moi rodzice i jak z tego niewiele wynika, to pomyślałam, że to chyba jednak nie jest dla mnie. I wybrałam inny kierunek studiów, a teraz jestem tu, gdzie jestem.
W twojej agencji a, z bliskich osób oprócz taty jest również twój mąż.
Tak.
Em, powiedz mi, czy to prawda, czy znalazłam dobre informacje, że mm, twój tato znał się wcześniej z Otarem niż ty?
Tak. Yy, to prawda. Yy, oni się poznali przy okazji spektaklu w Krakowie, w Teatrze Stół i ja nawet pojechałam na tę premierę tam, ale Otara, znaczy poznałam go tam na tym bankiecie po premierze, ale jakoś yy, nie, nie wiem, no zajęta byłam wtedy czymś zupełnie innym, pewnie byłam w jakimś innym związku, w ogóle o tym nie myślałam.
Mhm.
I wtedy się poznaliśmy, ale to była dosłownie przelotna jakaś taka chwila rozmowy.
Mhm.
I potem na długi czas w ogóle o tym nie myślałam. Potem zaczęłam właśnie kombinować z agencją i poprosiłam tatę, żeby zapytał Otara, czy nie chciałby być u nas w agencji.
Mhm.
I Otar odmówił. Powiedział, że nie, że on w ogóle nie jest na razie zainteresowany zmianą agencji. Dobrze mu się wiodło w tamtej agencji, też to rozumiem. Wtedy rozumiałam. I, no i tak, aż w końcu przyszedł taki moment, że on sam zadzwonił, że jednak widzi, że jest fajnie u nas i czy moglibyśmy się spotkać.
i pogadać. Spotkaliśmy się i no i tak już zostało.
Czyli połączyła Was praca.
Tak. Na początku nic na to nie wskazywało, że będzie z tego coś więcej, ale bardzo szybko się zaprzyjaźniliśmy i zaufaliśmy sobie bardzo i jakoś rzeczywiście było coś takiego między nami. Yy, ja już wiedziałam w pewnym momencie, że sobie nie wyobrażam życia bez niego. Trochę nie wiedziałam, jak to zrobić, żeby to połączyć zawodowo też, ale to wszystko jakoś funkcjonuje bez żadnego problemu.
Mhm. Czyli przeszliście przez ten etap przyjaźni.
Tak.
Po kolei mieliście.
Tak, jakoś tak. Tam nie było zakochania na początku yy, i była praca, potem była przyjaźń, no a potem miłość. Fajna.
A twój tato jak zareagował na te wieści?
No, yy, najpierw wydaje mi się, że rodzice moi w ogóle byli zaskoczeni, bo to jakoś tak się działo, że nic na to nie wskazywało specjalnie i ja coś tam opowiadałam o Otarze.
Okej.
Ym, i myślę, że byli zaskoczeni, ale też, yy, ale też bardzo szczęśliwi, bo, bo jakby Otar, Mirek zna Otara, wie, że to jest dobry chłopak i myślę, że bardzo nam kibicowali od początku. Pamiętam moment, myśmy, Otar mi się oświadczył w Gruzji, jak byliśmy u jego rodziny i zadzwoniliśmy po kolei najpierw do mamy, potem do taty, bo oni też byli gdzieś osobno.
Mhm.
No to y, moja mama była w szoku i w ogóle zmieniła od razu temat. Powiedziała, że wysiada z pociągu i to później zadzwoni. Jakby w ogóle to do niej nie dotarło. A Mirek zaniemówił, popłakał się, po prostu tak go to jakoś wzruszyło. Y, I także myślę, że bardzo, bardzo jest szczęśliwy, że jesteśmy razem, tak.
Niedługo um, będziecie świętować pierwszą rocznicę ślubu.
Tak.
E, Ślub odbył się w Gruzji.
Tak, mieliśmy taki ślub y, trochę w Polsce, trochę w Gruzji. Pierwszy etap tego ślubu tutaj w Polsce, część gruzińska też przyjechała do nas, bo przyjechali, <clears throat> przepraszam, przyjaciele i <clears throat> najbliższa rodzina Otara.
Mhm.
I tutaj była ta ceremonia zaślubin oficjalna i wesele, a potem z całą moją rodziną pojechaliśmy tam.
Mhm.
I tam mama Otara zorganizowała nam wspaniałe wesele też gruzińskie i tam było jeszcze więcej osób z tamtej strony. Było to naprawdę bardzo fajne takie doświadczenie, no zaskakujące dla nas wszystkich, bo jednak ta różnica kultur jest.
Kiedy w mediach społecznościowych pojawiły się zdjęcia z uroczystości z twojego wesela, no wszyscy o tym pisali. To jednak był numer jeden, córka Mirosława Zbrojewicza wyszła za mąż.
Tak.
Um, jak się z tym czułaś, że nagle media się tak zainteresowały twoją osobą tak masowo?
No właśnie tak szczerze mówiąc średnio, bo yy, po pierwsze w ogóle bardzo mało osób wiedziało o tym, że my z Otarem jesteśmy parą.
Parą. Mhm.
I ja wiem, że to nie, nie robiliśmy nic takiego, że zakaz wstawiania zdjęć na Instagram i tak dalej, bo jakby no nie jesteśmy celebrytami, nie jesteśmy żadnymi gwiazdami i po co? Jakby chcieliśmy fajnie spędzić czas i, i nasi przyjaciele zaczęli to wrzucać w internet, co też jakby rozumiem i nie miałam jakby nic przeciwko, natomiast potem nie myślałam, że to nabierze takiego rozpędu.
Mhm.
A też wiadomo, że ludzie są różni, pisali różne rzeczy, też niefajne. I o ile Otar jest przyzwyczajony i mój ojciec do tego, żeby w ogóle nie reagować i się nie, w ogóle tego nie czytać, nie oglądać, zostawić, że to jednego dnia jest sensacja, drugiego dnia jest zupełnie co innego sensacją.
Mhm.
Tak ja, jak się zagłębiłam w te niektóre komentarze, no to pomyślałam sobie, no nie, no nie, no w ogóle to jest, było mi trochę przykro też.
Mhm.
Dlatego ja w ogóle jakby jestem jak najdalej od tego, żeby być gdzieś na tapecie. Po prostu uważam.
To jest, to był taki pierwszy moment, kiedy spotkałaś się z negatywnymi komentarzami?
Tak, chyba tak. Znaczy tam o Mirku zawsze coś tam pisali, ale jakby, ponieważ on w ogóle tego nie, nie, w ogóle jakby wpuszcza, jednym uchem wypuszcza i jakoś tak to filtruje, że w ogóle na niego to nie ma żadnego wpływu.
Mhm. Nie czyta. No dobrze, a ty jako dziecko, jako, nie wiem, młoda dziewczyna wchodząca w życie, jak reagowałaś na te... Bo na pewno w prasie pojawiały się jakieś kłamliwe mm, informacje na temat twojego taty.
Tak, ale jakoś tak to wtedy braliśmy to raczej za jakiś głupi żart po prostu. Bo zdarzało się też, byłam na przykład z moim ojcem, pamiętam, otworzyli centrum handlowe Arkadia i pojechaliśmy tam na zakupy. I e, złapał nas ktoś, z, któryś z dziennikarzy jakiegoś takiego czasopisma codziennego.
Mhm.
E, zrobili nam zdjęcia, potem padło hasło tam w tej gazecie, że to jest Mirosław Zbrojewicz ze swoją młodą narzeczoną, a ja jestem jego córką. Ja miałam wtedy, nie wiem, z szesnaście lat <laughs> może, więc to wyszło trochę creepy. Ale takie rzeczy nas śmieszyły i jakby nigdy do tego nie podchodziliśmy na poważnie. Teraz trochę tak, ponieważ mnie osobiście coś dotknęło, no to miałam takie poczucie, że jednak to nie jest w porządku i ludzi po prostu nie powinny interesować prywatne rzeczy.
Mhm. Mhm.
Ale ja też wiem, że ludzie tym żyją i to jest normalne i po prostu trzeba to jednego dnia przeczytać albo i nie, drugiego dnia zapomnieć i iść dalej.
Mhm.
Tyle.
Wrócę teraz do twojego dzieciństwa. Tak. Mówiłaś, że rodzice bardzo dużo pracowali i nie było ich w domu.
Mhm.
Czy ty miałaś do nich wtedy o to żal jako dziecko?
Chyba nie, bo nigdy nam niczego nie brakowało. Ym, zajmowała się nami jedna babcia, druga babcia, siostra mojego taty. E, potem już jak Mateusz, mój starszy brat, był na tyle starszy, że mógł z nami za chwilę, na chwilę zostać, to, to zostawaliśmy. My bardzo szybko byliśmy, byliśmy też samodzielni. Ja jako siedmioletnia dziewczynka już chodziłam sama do szkoły, jeździłam autobusem i jakoś to, bo to też były inne czasy, umówmy się.
Mhm.
Ale też bardzo dobrze wspominam to, bo bardzo często też rodzice zabierali nas ze sobą do pracy. To było tak, że ja spędziłam w Teatrze Ateneum, gdzie moja mama wtedy pracowała, wiele lat.
Mhm.
Jako dziecko chodziłam tam na próby i doskonale pamiętam nawet panią Ewę Wiśniewską, która czesała sobie włosy. Ja byłam taka zachwycona, bo ona miała zawsze tyle tych włosów. Była taka piękna dla mnie. I te aktorki, z którymi siedziałam w garderobie, e, i pan Holoubek, u którego siedziałam na kolanach, jak grał w kości pomiędzy aktami. Więc mam wiele wspaniałych, tak, wspomnień z tego czasu.
Piękne wspomnienia z tego czasu.
Nie mam za złe, broń Boże, moim rodzicom tego, bo ja też yy, jakby myśmy wtedy wiedzieli, że to jest yy, dla nas, że oni nie wychodzą na imprezę, tylko idą pracować.
Mhm.
Zresztą imprezy przychodziły do nas, bo nasz dom był zawsze otwarty i też było zawsze dużo ludzi u nas. Przychodzili między jedną pracą a drugą, wpadało mnóstwo znajomych i było zawsze u nas wesoło.
Mhm.
Także na towarzystwo może na, na pewno brakowało nam rodziców, ale nigdy nie dali nam odczuć tego, przynajmniej w tamtym momencie.
Czy to, co wykonujesz teraz, prowadzenie agencji, to jest to, co sprawia ci przyjemność, co wiesz, że chciałabyś robić przez kolejne lata?
Pewnie tak i mam nadzieję, że będziemy miały szansę tę agencję dalej ze mną prowadzić. Ale szczerze mówiąc, życie nas tak zaskakuje cały czas i te zmiany na całym świecie, jakie się odbywają i w jakim tempie to idzie i w którą stronę, to niestety zmusza mnie do takich przemyśleń, że nie wiem, czy będę mogła to dalej wykonywać. Na razie tak i na razie bardzo chcę to robić i chciałabym też to jakoś bardziej rozwijać. Szukamy ciągle nowych twarzy do agencji, szukamy pomysłów na to, jak to bardziej rozwinąć i żeby ta nasza agencja była yy, fajna i ciekawa też dla ludzi z zewnątrz, żeby chcieli do nas zaglądać.
Mhm.
Yy, Ale nie mamy wielu też możliwości, no, takich, żeby jakoś to bardzo y, jeszcze w jakąś inną stronę rozwinąć. Więc chciałabym, żeby, żebyśmy miały szansę jeszcze to wiele lat prowadzić, ale nie wykluczam, że zmiany na świecie zmuszą nas do tego, żebyśmy musiały wykonywać też jakiś inny zawód, a nie mam pomysłu w ogóle jaki. Także mam nadzieję, że to jeszcze trochę.
Czyli gdybyś musiała się teraz przebranżowić, trudno byłoby ci wybrać nową drogę.
Myślałam o organizacji wesel. Szczerze mówiąc, zastanawiałam się nad tym, ale Na razie to jest oczywiście w ogóle tylko taki pomysł w mojej głowie, że gdyby coś, to mam nadzieję, że ludzie nadal będą brać ze sobą ślub i się zakochiwać w sobie i że te wesele będą potrzebne.
Mhm. Oby. <laughs>
Chyba że rzeczywiście ceny już pójdą tak w górę, że już nikogo nie będzie na to stać. No to może być różny, no.
Ale jest taka możliwość.
Także nie wiem, zobaczymy.
Czy czujesz się teraz szczęśliwa, spełniona?
Tak. Tak i to na każdej płaszczyźnie życia swojego. Jakoś tak miałam wiele lat takich y, zachwiań różnych, prywatnych i zawodowych. Nie wiedziałam, co chcę robić i źle się czułam też y, ze sobą. A teraz mam takie poczucie, że wszystko mam i że wszystko idzie tak, jak powinno iść. Nie chcę za niczym gonić. Chcę, żeby to wszystko teraz trwało i żeby się działo tak, jak powinno się dziać, bo wiele lat ostatnich u mnie było po prostu za dużo wszystkiego i to się odbija. A teraz chciałabym spokoju i jestem szczęśliwa, że jesteśmy w tym momencie, w jakim jesteśmy wszyscy.
Bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę.
Bardzo dziękuję również.